Żel do brwi kolor Caramel to kosmetyk, którym szybko i sprawnie podkreślisz swoje brwi. Żel znajduje się w szklanym pojemniczku o pojemności dwóch gram i jest bardzo wydajny. W zestawie znajdziecie dołączony do niego pędzelek. Pędzelkiem możecie robić nawet bardzo cieniutkie, precyzyjne linie. Jest to kosmetyk w stu procentach naturalny. W jego składzie znajdziemy między innymi wosk pszczeli, olej sezamowy czy też olejek rycynowy. Żel do brwi występuje w trzech odcieniach. Najjaśniejszy to numer sześćdziesiąt jeden, jest to kolor blond. Aby zaaplikować żel, wystarczy nabrać odrobinę produktu z pudełeczka na dołączony pędzelek i nanieść na skórę. Jak już wcześniej wspominałam, za pomocą żelu możemy wykonywać także precyzyjne linie imitujące po prostu włoski brwi. Numer sześćdziesiąt dwa to odcień kasztanowy. Jest to najbardziej neutralny kolor, który pasuje do większości karnacji. Najciemniejszym kolorem jest kolor numer sześćdziesiąt trzy. Ma on odcień ciemnego brązu. Przyjrzyjcie się dokładnie, nie jest to czarny, tylko właśnie bardzo ciemny brąz. Przygotowałam dla Was również zestawienie trzech swatchy kolorów produktu, tak abyście mogli sobie bez trudu je ze sobą porównać.